Geek
Tower. Witajcie, z tej strony Sawiras, a to jest już drugi odcinek z serii Tower Defense, czyli serii, w ramach której zajmuję się opowiadaniem wam o najbardziej bieżących rzeczach z naszego geekowego światka. No okej. Dzisiaj powiem wam kilka słów o nowych atomówkach. Rok temu wieść o powrocie kreskówki ze złotych lat 90. wywołała spore poruszenie wśród fanów. Spośród nich dało się nawet znaleźć takich, którzy wręcz obscenicznie odetchnęli z ulgą, że no nareszcie Cartoon Network wróciło na stare dobre tory i zrozumiało, co tak naprawdę stanowiło ich siłę. No, cudownie. Swoją drogą, pewnie ci sami 13-letni geniusze teraz marudzą, że nowe atomówki nie są tymi samymi, co 20 lat temu. No nic, najwyraźniej niektórzy po prostu muszą odwalać szopkę za każdym razem, gdy pojawia się remake jakiejś kultowej kreskówki. Nawet jeśli jest dobry. Patrz, Teen Titan Go chociażby i te wszystkie jęki, to nie, totalnie zepsuliście moją ulubioną kreskówkę, co ja teraz zrobię, gdzie są moi młodzi tytani? No. Wracając, same Cartoon Network również intensywnie podeszło do promocji tej kreskówki, wypuszczając chociażby taką ubierankę dress up, w którym mieliśmy okazję zrobić własną atomówkę. No, moja wygląda w ten sposób i założę się, że wy też zrobiliście własną, więc nie ukrywajcie się, tylko wrzućcie swoje w komentarze i pocieszmy się, że jesteśmy dużymi dziećmi. A jak jesteście dziećmi, to się po prostu cieszmy. Przejdźmy jednak do samej kreskówki. Atomówki, mimo iż lekko dojrzały i poszły trochę z duchem czasu, co widać m.in. po tych wszystkich smartfonach czy innych nowinkach technicznych, to dalej w sumie stanowią tą samą jakość co 20 lat temu. Cieszyć będą m.in. Stare motywy, jak chociażby ten śmieszny telefon, przez który dziewczynki były wyzywane, który teraz występuje w formie smartfona właśnie, czy bohaterów, czy chociażby superłotrów, którzy teraz dzięki nowoczesnej animacji dostali taką trochę nową młodość, jakaś taka nowa świeżość w nich jest. Nawet nowe głosy większości postaci nie robią wielkiego problemu, bo zostały zrobione naprawdę profesjonalnie i to wszystko jakoś tak cieszy uszy. No. Wszystko zdaje się być takie, jak planowało Cartoon Network, próbując oddać dzieło Craiga McCrackena i całą magię tej kreskówki. No, i wydaje mi się, że to się udało. Niestety, przy całej tej radości ja pozostaję trochę sceptyczny w stosunku do nowych atomówek. Już w latach 90. przy takich kreskówkach jak chociażby Samurai Jack i z jego świetną fabułą, z cudownym klimatem, czy chociażby przy moich ulubionych Edach z ich abstrakcyjnym humorem, to atomówki wypadały zwyczajnie blado. Ot taka zwykła kreskówka o trzech dziewczynkach ze supermocami, które ratowały miasto przed potworami. Niby fajnie, niby super, niby dużo się dzieje, ale to tak naprawdę wszystko, co ta kreskówka miała sobą do zaoferowania.
Gdy jeszcze jako dziecko potrafiłem odnaleźć jakąś frajdę w tym wszystkim i z oglądania tego i wyłapywania jakichś takich przekazów dla mnie, to teraz z perspektywy czasu totalnie nie czuję się targetem. Tak samo jest w przypadku nowych atomówek. Ciężko szukać jakichś ciekawszych wątków, jakichś zabaw formą, czy motywów, nad którymi warto by się jakoś dłużej zadumać, bo niosą ze sobą jakąś taką większą treść, większy przekaz. To kolejna zwykła kreskówka, która mimo iż jest naprawdę świetna w tym, co robi, to obawiam się, że już wkrótce zginie w tłumie sobie podobnych serii. No. Zwyczajnie ciężko mi tak sobie wyobrazić, żeby ktoś tak czekał z zapartym tchem na kolejne sezony Atomówek, jak chociażby czekają na kolejne sezony Adventure Time czy innego regular show. No i to chyba tyle. Na koniec chciałbym się podzielić taką małą refleksją. Otóż był taki odcinek Atomówek, w których one nażarły się cukierków, robiły dziwne rzeczy w nocy i w ogóle wstały rano takie zblazowane, jakby były na kacu. I strasznie się ludzie oburzyli na jakichś forach, na jakichś innych grupach. Dzieciaki w ogóle powiedziały: o Boże, o co chodzi, w ogóle co za patologia, czemu w ogóle puszczają coś takiego w telewizji, ale... O co wam chodzi, ludzie? <laughs> Zwykły motyw o tym, że nie należy przesadzać, no chyba dobrze, że kreskówki czegoś uczą, tak? A że poruszają się takie bardziej współczesne tematy, no to chyba jak najbardziej na plus. W zasadzie nie mogę się doczekać, aż ci młodzi ludzie zaczną odkrywać, że Adventure Time to wielowątkowa historia, między innymi o dojrzewaniu i innych takich rzeczach bardzo poważnych i że chociażby Steven Universe to w zasadzie kreskówka o kosmicznych lesbijkach i tolerancji, co robi naprawdę fantastycznie, ale może o tym kiedy indziej. No i nie wiem, no, <laughs> co mam powiedzieć. Chyba tylko tyle, że trzymajcie się ciepło i widzimy się następnym razem. Do zobaczenia. Cześć.